Drodzy widzowie, spadamy w dół. Tak wygląda sekretny poziom. Tak się zaczyna. Spadamy w dół, a grawitacja jest tu dużo mniejsza niż gdzie indziej. Oj, oj, oj. Lawa. Widzicie, nawet taki plecak unosi się w powietrzu dłużej. Granaty latają niestandardowo. My skaczemy na jakieś szalone wysokości. No to jest sekretny poziom. Tu są przeciwnicy. Idziemy do nich, ale najpierw pozbierajmy amunicję. Nic, nic za wiele. A proszę. Nie żyje. Dobra. Okej, o, plecaczek weźmiemy. Zawsze amunicja. Okej, tam mamy windę na górę. Ale zanim pójdziemy na górę, to mamy tutaj nieśmiertelność. Kurde, wpadł w dołek. Mamy tutaj nieśmiertelność. Bardzo nam się ona przyda. Gdyż biorąc nieśmiertelność, zanurkujemy w tym miejscu w lawie. No? Szalony pomysł, nurkowanie w lawie. No i szalony, szalony. Ale to nie wszystko. Nurkujemy tutaj po to, by odkryć nasz pierwszy sekret. No, kto by wpadł na pomysł nurkowania w lawie? Dobra, nieśmiertelność nam działa. Bierzemy Quake'a. Mamy Quake'a plus nieśmiertelność, co pozwala nam już w ogóle zaszaleć. Lećmy do windy. Nieśmiertelność się kończy, ale Quake dalej trwa. Wykorzystajmy go. Nowa broniucha. W sekretnym poziomie mamy nową broniuchę. Jest nią wyrzutnia rakiet. Lepsza jak granatnik moim zdaniem, bo strzela dużo celniej. Tam gdzie celujemy, tam leci rakieta. No. A granat, wiecie jak to granat. Granat zachowuje się różnie. Okej. Wiecie, pach, cel, pal, trafiony, zatopiony. Dobra, wracamy na górę. Tym razem postarajmy się nie spaść. Wiecie, niestandardowe zagrywki. Czyli skok, strzał, skok, strzał. No, jak grawitacja jest niska, to, to wiele rzeczy staje się nieprzewidywalnych. Ale plus dla autorów, że coś innego wymyślili. Wciskamy ten oto guzik i daje on nam dostęp do drugiej części poziomu. Bardzo podobnej. Jest ona za ścianą, po drugiej stronie. Ale jak już jesteśmy po tej stronie, no to oczywiście, no, pozbierajmy amunicję.
Ok, zdrowie mamy uzupełnione. Amunicję znowu na full. Piękna sprawa. Tu wszystko, tu wszystko. Możemy spaść, ale za chwilę. Mhm. Dobra. Lecimy na dół. Odblokowało nam się przejście do drugiej części poziomu. Jak mówiłem, bardzo podobnej. No, przeciwnicy rzucają cienie, tak więc możemy się spodziewać, gdzie to jest. Postrzelajmy. Okej, i kolejny. No i granaty mają problem z tą grawitacją. Ajajaj. O, kolejny przeciwnik przy okazji. No to. Za chwilę się nim też zajmiemy. I tu to się też odblokował takie przejście. Z jednego tej strony poziomu na drugą. Dobra, wskakujemy na górę. Przeciwnika żadnego nie ma. I wciskamy przycisk. Kolejne kraty nam się otworzyły. Będziemy mogli wjechać na górę. Dzięki temu. Zanim to nastąpi, postrzelajmy sobie trochę w przeciwnika, póki go widzimy. O. Tylko że korzystamy z rakiet, amunicja się przyda jak najbardziej. Doleci? Nie doleciał. O, plecaczek. Przy okazji. No i dobra. Kolejna nieśmiertelność, drodzy widzowie. Widzicie ją tam? Mm, oj, przyda się, przyda. Przyda się bardzo. Aj, aj, aj. No z tą grawitacją są takie problemy, że czasami bardzo ciężko jest tutaj operować. Dlatego ten poziom, delikatnie mówiąc, nie należy do moich ulubionych. No jest inny, wyróżnia się, ale czy jest lepszy? No nie wiem. Dlatego właśnie jest sekretny. Okej, bierzemy tą nieśmiertelność. Nie po to, żeby tutaj się z płotkami bawić, tylko że u góry czeka na nas bardzo silny, potężny przeciwnik, który nam zadaje ogromne ilości obrażeń. A przy tym jest bardzo wytrzymały. Widzicie, ile trzeba rakiet w niego strzelić? Okej, ale póki mieliśmy nieśmiertelność, udało się. No i pięknie, no i pięknie. Spora część wrogów wyczyszczona. Jako że mamy tutaj dużo amunicji w postaci gwoździ, to sobie postrzelajmy. No dobra, drodzy widzowie, ten przeciwnik bronił tutaj przycisku, którym będziemy mogli skończyć ten poziom. Ale zanim to nastąpi, oczywiście no nie, nie pogardzimy amunicją, no i też postaramy się tutaj dobić tutaj wszystkich przeciwników. Co by mieć poziom na sto procent. Okej. Okay. To jest jeden z nich.
Ale oczywiście oni chodzą parami jak nieszczęścia. O, widzicie? Tu jest klucz. Dostęp do klucza. Zablokowaliśmy sobie przyciskiem. Koło tego mocnego przeciwnika. Klucz zabrany. Klucz do tych drzwi tutaj właśnie. Pod, pod celownikiem one są. Tylko się upewnię, czy aby. Właśnie. Amunicji nigdy za wiele. Wszyscy zabici? Czy mnie ktoś tu zaraz nie zaskoczy? Jeden zostanie i będzie problem. Dobra, zakładam, że wszyscy. Jest cisza. Idziemy do drzwi. No, za drzwiami oczywiście dostajemy nową partię przeciwników. Wyjście z poziomu, drodzy widzowie. Ale zanim to nastąpi, idziemy w tą stronę. Gdyż tutaj widzicie, jak się człowiek przyjrzy, to jest tutaj taki inny kształt. Strzelamy. No i taki sekreciak, bym powiedział. Troszkę amunicji. Widzicie, nieśmiertelność leżała tak po prostu na widoku, a w sekrecie amunicja. Okej, wyjście z sekretnego poziomu. Jak widzicie, drodzy widzowie, jak zwykle zresztą i jak zawsze, zabiliśmy wszystkich, mamy wszystkie sekrety. Sekretny poziom ukończony. Z czwartego poziomu przeszliśmy do sekretnego i teraz po prostu przechodzimy sobie normalnie do piątego. Możemy ten, ten cały poziom w ogóle ominąć, prawda? On nie jest niezbędny, żeby przejść cały epizod, ale na przykład, widzowie, zauważcie, dostaliśmy wyrzutnię rakiet, a? Więc opłacało się, opłacało się. Kończymy, a w następnym odcinku poziom piąty. Do usłyszenia.